Spotkaliśmy się dzisiaj na osiedlu Suchy Las Wschód w ramach sadzenia sąsiedzkiego sadu kieszonkowego. Inicjatywa tego sadu powstała w ubiegłym roku. Powstał wtedy projekt, w tym roku sadzimy go dla mieszkańców i razem z mieszkańcami.
Koncept był taki, że wprowadzamy na takim małym poletku, fyrtlu zmiany, a żeby ta przestrzeń, która tak naprawdę wydaje się bardzo malutka, była wykorzystana, jeżeli chodzi o rośliny, rośliny głównie owocowe i krzewy owocowe, żeby stworzyć taki mikrosad. To jest taki pierwszy koncept, pierwszy projekt nasz, jeżeli chodzi o Zarząd Osiedla Suchy Las Wschód, ale myślę, że to jest początek, dobry początek, dużo ludzi przyszło, jest fajnie, jest słonecznie, pięknie. Także zamysł jest taki, żeby wykorzystywać w Suchym Lesie jak najmniejsze przestrzenie, które kiedyś były takimi nieużytkami, tu głównie były jakieś śmieci, tu się nic nie działo. A teraz będzie fajnie, za jakiś czas to wszystko porośnie i też jakby z korzyścią dla ludzi, którzy tu mieszkają wkoło, będą sobie mogli przyjść pozbierać agrest, porzeczkę, mam nadzieję, że to wszystko wyrośnie. Jest grusza, jest śliwa, także kilkanaście lat, kilka lat, a to czas biegnie szybko, będzie super.
To jest bardzo miły akcent, świetna, świetna inicjatywa, no i bardzo, bardzo pożyteczna dla środowiska, bardzo cenna dla środowiska, ponieważ dzięki temu na do tej pory dosyć zaniedbanym skwerze będziemy mieli ogród, będziemy mieli zielony skwer, a to wszystko dzięki inicjatywie Zarządu Osiedla Suchy Las Wschód.
Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj tutaj przyszli, że spędziliśmy fajnie wspólny sobotni poranek. Dziękuję bardzo.